Roku liturgicznego, roku pańskiego dwa tysiące dwudziestego drugiego. Przed nami Adwent, za tydzień pierwsza niedziela Adwentu. Pogoda nas jakoś przysposabia, spadł śnieg, jest dość zimno, może mrozu nie ma, ale jakoś się robi zimowo. Na pewno przyjście tutaj przed Kościół, modlitwa domaga się jakiegoś zaparcia siebie, trudu, może ryzyka, obawy, czy się nie przeziębię. Jest sens w tym przychodzeniu tutaj pod Kościół, bo ma to walor dobijania się, gdziekolwiek byśmy, czy w Starym Testamencie, czy, czy tym bardziej w Ewangelii nie spojrzeli, to ta postawa człowieka, który przychodzi z ufnością do Pana Boga, który żebrze łaski, który czyni to z pokorą, z wiarą. Szukajcie, a znajdziecie, kołaczcie, a otworzą wam. Proście, otrzymacie. Musi spotkać się z odpowiedzią Pana Boga. I rzecz jest, że sprawa, czy msza święta zostanie przywrócona, czy nie, nie, nie jest w gestii naszych sił. Natomiast w gestii naszych sił jest konkretna postawa, która pokazuje, nie możemy patrzeć obojętnie na kościoły, w których nie jest składana Boży kult. Nie możemy patrzeć na kościoły, gdzie budowane dla składania Najświętszej Ofiary od pół wieku składa się nową, nową mszę na stole. Ludzie na to patrzą. Patrzyliśmy my przez wiele lat. Dzięki łasce Bożej, lekturze jakiejś, głównie lekturze, doszło do nas, że to wszystko jest jakiś, jakieś wielkie oszustwo, spisek, szwindel, że w tym brali udział, wciąż biorą osoby hierarchii kościelnej, że, że oni siebie oszukują i nas oszukują, że my nie będziemy więcej dawać się oszukiwać, że czytając dokumenty Kościoła widzimy, że to jest spisek, zamach na Kościół, że zamieniono nam Kościół, zamieniono nam religię, po to zamieniono kult. Więc niech nas nie w jakiś sposób nie dotyka, młodzież powiedziała, nie dołuje, nie, nie przeraża, że, że Mało kogo to obchodzi, że, że nie idą za nami tłumy, że nawet jakbyśmy się spodziewali, że jak tu w Poznaniu jesteśmy jakieś środowisko, jedno, drugie, trzecie, że ktoś zauważy to nasze zmaganie. No, może zauważy, ale się w jakiś sposób nie opowie, bo, bo to kosztuje. My róbmy swoje w tym miejscu, jakby powiedzieć dla rolnika, że dla rolnika jest ważne zasiać. Pan Bóg da pogodę, da deszcz, da być może życie rolnikowi, że doczeka owoców swojej pracy. Dla nas najważniejszym jest zbawić duszę. Ale dziękujmy Panu Bogu, że zobaczyliśmy też, że nie, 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 nie jest możliwe chcieć zbawić duszę i machnąć ręką na kościoły. Z prostego powodu, że jeżeli nie będziemy się troszczyć o te kościoły, to musimy budować inne. Albo pogodzić się, że nie będziemy budować, ale wtedy miejscami mszy zostaje garaż. Wystarcza nam to? Nam może tak. Całkiem wygodnie, niżej, mniejsza powierzchnia, mniej płacić. Pan Bóg domaga się chwały nie tylko, że wysokiej, ale w najwyższym stopniu. I całe pokolenia ludzi przez wieki za sprawą Bożą trudziły się, żeby Kościół zbudować, utrzymać. Ten Kościół zabierany przez bezbożnych w historii ile razy, Prusaków profanowany, czyniony magazyn broni, co tutaj nie było. I zawsze odzyskiwany, więc, więc mamy prawo wierzyć, że, że teraz też z tego, z tego, tej posoborowej zapaści, z tego największego nieszczęścia, jakie mogło dotknąć ten Kościół, że jest tu składany niekatolicki kult pod szyldem katolickiego, wychodzi przez niewierzących kapłanów, jeden, drugi, trzeci, czwarty, przez wiele, już ponad pół wieku, że to ma swój, swój kres. Nadzieją dzisiaj, w ostatnią niedzielę roku liturgicznego, jest nam ostateczne przyjście Pana, które jest blisko, które jest bliżej niż wczoraj, bliżej niż tydzień temu, bliżej niż miesiąc temu. Dzień zwycięstwa Chrystusa nad grzechem, złem w tym świecie tak rozpanoszonym i tym najbardziej rozpanoszonym w strukturach kościelnych za sprawą zamachu, jaki dokonał się na Kościele wskutek soboru i posoborowia, że ten dzień zwycięstwa Chrystusa jest coraz bliższy każdego dnia. Warto tu w zimno przyjść, nawet późną porą jak dzisiaj, Żeby tą radość i nadzieję wobec Pana Jezusa wyrazić. Twoje zwycięstwo, Panie Jezu, coraz bliżej. My już je prawie widzimy. Daj Boże, że wytrwamy w zmaganiu z własnym grzechem, odrzucaniem, z wiernością okazywaną łasce Bożej. Matko Najświętsza, upraszaj to nam, upraszaj każdemu z nas, czcigodnych wiernych. Amen. Ad maiorem Dei gloriam, Deo gratias.